To jeżeli ktoś chce oglądać jakieś shortsy, jakieś rzeczy z najciekawszych wyjazdów, to są Krety. Polecam. Wiecie co, raz była taka sytuacja, grała dziewczyna i ja pamiętam, która, jak była, ja byłam bardzo mała w ogóle wtedy i to było fajne zachowanie, wyobraźcie sobie. Była sytuacja, że grała dziewczyna, to było dawno, dawno temu, byłam jeszcze mała, ale to były klasyki i wyobraźcie sobie, grała dziewczyna ze starszym panem, który najprawdopodobniej już dawno nie żyje, yy, ale ona była tak, ja wiem, myślę, że z osiemnaście lat miała co najmniej. Yy, ja byłam malutka, no i ona grała z dziadziem. I grali sobie w klasyki i pamiętam, że pozycja była w miarę równa i słuchajcie, dziadziowi spadł czas. No i ta dziewczyna zapytała się, czy remis. A dziadzio odrzucił. No i ta dziewczyna tak spojrzała na ten czas, zaproponowała mu remis tylko dlatego, że spadł mu czas. No i przez to, że dziadzio się yy, nie, tak jakby nie wziął remisu, no to ona powiedziała, że przepraszam, ale niestety spadł panu czas, nie? No i, i pan by się zezłościł, aczkolwiek uważam, że ta dziewczyna bardzo ładnie się zachowała wtedy. I tak, i zdarzają się różne sytuacje szachowe. Ja pamiętam raz yy, przegrałam, wyobraźcie sobie, yy, bo małe dziecko, taki mały chłopiec yy, z kolegą wstali, ogólnie moja partia już była ostatnia. Słuchajcie, spadł mi czas. A zostały dwa posunięcia do nieobronnego mata, nie? I chłopiec powiedział, czas! Czas jest spadł! No i mój przeciwnik się spojrzał, a wiecie, już robił posunięcie. Gdyby wykonał posunięcie i wcisnął zegar, to bym wygrała, bo jeden ruch do mata, jeśli nic się nie zmieniło, jeden ruch do mata, jeśli spadnie czas, to wygrywasz. No i słuchajcie, przegrałam. <laughs> Przegrałam. Tylko spojrzałam się na tego chłopca, ale że to był turniej o pietruszkę, ale się spojrzałam, a sędzia powiedział, <laughs> a sędzia powiedział, że panowie, jeszcze jedna taka sytuacja i wyrzucam was z sali. <laughs> No, a Bartek opowiadał, że była raz sytuacja, że też było podobnie <laughs> i, i wiecie, co się stało? Sędzia lepę sprzedał młodemu. <laughs> Za właśnie podobną sytuację. A kiedyś to też było trochę inaczej, nie? <laughs> No. <laughs> O, także tak. <laughs> To są różne sytuacje. Podobno kiedyś, to y, mój trener mi opowiadał, że była taka, były kiedyś turniej szachów rodzinnych, wyobraźcie sobie, i grało jakiś braci, którzy byli tacy, wiecie, przypompowani. No i takie, to, to był jakiś turniej szachów rodzinnych o pietruszkę znowu. No ale oni chcieli zawsze wygrywać ten turniej. I słuchajcie, widzicie, jaką mieli metodę? Patrzcie, co grali. Było tak. E cztery. Oni grali czarnymi. Uwaga, oni grali czarnymi.
Znaczy jeden z nich grał czarnymi, zagrał tak, przeciwnik grał tak, on cofał konia, zgłaszał yy, sędziemu, że przeciwnik zrobił nieprawidłowe posunięcie. Przypominam, kiedyś nieprawidłowe posunięcie przegrywało. No i co? I teraz masz opcję dwie. Albo się zgadzasz, że przegrałeś, albo po partii idą ci naklepać. I podobno faktycznie to był taki postrach szachów rodzinnych kiedyś, gdzieś tam organizowanych. Ale no, <laughs> wiecie, to niczym Barteczek, który zabrał mi y, myszkę. To były też y, inne sytuacje. <laughs> No, tak mi się jakoś zapamiętało. Dużo jakichś takich sytuacji losowych i wiecie, na przykład yy, sytuacja, że <laughs> wyobraźcie sobie, gracie, nie? Słuchajcie, gracie w szachy, gracie w szachy, na niedoczasie, nie? Dorabiasz hetmana i co? Nie ma hetmana obok i zabierasz hetmana z partii przeciwnika. Rozumiesz? Wyobraź sobie sytuację, grasz i gość zabiera hetmana i wstawia sobie na partię, nie? <laughs> No, no, ale wiecie, to są takie turnieje, że tak powiem, yy, jak wygrasz, to wygrasz, jak przegrasz, to przegrasz, ale dużo różnych zabawnych sytuacji jest na turnieju. Myślę, że im krótsze tempo, szczególnie blice, tym więcej takich sytuacji możecie zobaczyć. Witam, co mam na głowie? A nie wiem, wstążkę sobie założyłam, bo leżała, już zdejmuję, sorry. <laughs> Czy szachy online są lepsze niż turnieje na żywo? Nie, no, ja zdecydowanie jestem fanką turniejów na żywo. Wiesz, masz zupełnie inne yy, przeżycia. Experience tak zwany. Ja jestem... Wiesz, fajnie, fajne jest to, że możesz sobie pograć bez wyjścia z domu, ale uważam, że szachy na żywo to jest w ogóle nie do podrobienia yy, uczucie i doświadczenie i polecam wam serdecznie, yy, żeby doświadczyć. Jeśli nigdy nie byliście, to naprawdę polecam. Tylko grunt, żeby iść z nastawieniem, że jak przegrasz, szczególnie z takim małym berbeciem, to nie ma co się martwić. A gdzie amatorzy mogą pojechać na turnieje? Wpisz sobie Chess Arbiter. Patrz, ta strona funkcjonuje odkąd żyje. Chyba. Chess Arbiter. Patrz, jest taka strona. Wchodzisz sobie, pyk, turnieje szachowe, nie? I tu masz, wpisujesz sobie nawet jakąś miejscowość. Zobacz, masz marzec i patrz, ile masz turniejów. Uwaga. Warszawa, Karpacz, Golenice, Zielona Góra, Wrocław, Lublin, Lublin, Zielona Góra, Lublin, Mikołajków, Mikołajków, Toruń, Białystok, Wrocław, Tomaszkowice, Wieliczka, Białystok, Otwock, Kielce, Wrocław, Świętokrzysk, a, Kielce, yy, Wasilków, yy, no i tak masz, zobacz, ile masz turniejów, zobacz, ile masz turniejów w samym marcu, nie? Myślę, że to jest najlepsza strona, żeby zobaczyć sobie. Masz codziennie praktycznie jakiś turniej. Możesz nawet znaleźć sobie, obstawiam, sześćdziesiąt kilometrów od twojej miejscowości, to jest, na pewno znajdziesz jakiś turniej w tym miesiącu jeszcze.
No, także jak jesteście zainteresowani, to myślę, że to, tędy jest najłatwiej. A proszę uprzejmie. Ta strona wygląda jak przed wojny? Tak, bo y, ona wygląda tak samo. Uwaga, ta strona wygląda dokładnie tak samo, <laughs> jak zaczynałam grać w szachy, nie? Nic się nie zmieniło. Ale grunt, że działa. Niedaleko mnie jest coś, y, ale wpisowe sto pięćdziesiąt złotych. O kurde, no to dużo. Przeważnie wpisowe to jest coś około pięćdziesiąt złotych. Myślę, że aktualnie. Czasami są turnieje, gdzie nie musisz nic płacić, czasami po prostu jakieś trzydzieści złotych, ale raczej coś koło pięćdziesiąt złotych. Gdańsk, no w całej Polsce, Słupsk, w Dubsku nawet są. Przepraszam, nie chciałam obrazić, nie? Jak ktoś jest ze Słupska, pozdrawiam serdecznie. <laughs> Przepraszam, nie, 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 po prostu nie, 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 nie. <laughs> No nie wiem, nie słyszę, no tak się kiedyś mówiło, nie wiem, czemu mi to zostało, przepraszam, ja z Dubska akurat. <laughs> Przepraszam, nie, nie, przepraszam, przepraszam, źle mi jest teraz, no. <laughs> Domki w Słupku, słomki w Dubsku. Domki w Słupsku, słomki w Dubsku. Wy macie jakieś powiedzenia swoje? Nie śmiej się z Dubska. Nie śmieję się. Nie śmieję szczerze, to wam zazdroszczę. <laughs> Nie no, po prostu zazdroszczę wam jednego, że macie blisko morze. To tyle. To jest super. <laughs> No może nazwę wam nie zazdroszczę. <laughs> O. Nie no, Słupsk jest normalne. Nie, Słupsk jest normalnie. Jakbyście się nazwali Dubsk, no to byłoby już tak mniej, ale Słupsk jest okej. Słupsk jest jak najbardziej okej. No, więc tych turniejów jest od, od, od czapy. Możecie szukać, wertować, aż coś się znajdzie fajnego. Tak. A się rozgadałam. Na godzinę się rozgadałam. Matko jedyna. Jaka jest najszybsza droga dojazdowa do Słupska? Odbytowa. To nie ja. To nie ja, jak coś. <laughs> O nie. Przepraszam. Dobra, koniec hejtowania Słupska. Nie możemy tak. Question for a TikTok. What's the perfect height for high, high, high?